Tak nie. Cześć, siemanko, z tej strony Aluxx YT. Dziś nagrywamy live'a z moim ochroniarzem, pokażesz się?
Elo.
No, idziemy pod szkołę. I chciałbym wam powiedzieć i was przeprosić, że tak mnie długo nie było filmu. O, czekaj.
Subskrybujcie, lajkujcie i klikajcie dzwoneczki.
No, posłuchajcie, będą miniaturki, tak, miniaturki. Cieszycie się. Patrzcie, co tam się w ogóle dzieje. Szkoła. O! Siema, siema Przemek. Pozdrawiam. Pozdro od ciebie do ciebie już. Piąteczka. Dobra, idziemy. Czekajcie. W ogóle na hali są tańce. Pani
Dlatego dzisiaj nie będzie odcinka z hali.
No właśnie. No, każdy smuteczek. Dwie osoby na czacie, tak, pozdrawiam. Piszcie komentarze, tak, czat na żywo. Na razie tylko Przemo na czacie.
Powiedz mi o tej historii tą dziewczyną.
Na której?
No wiesz, to mi opowiada.
Aha, nie, nie. To są prawa zastrzeżone.
Powiedz.
Pozwaliby mnie. Lajkujcie. Dobra, idziemy. I patrzcie.
Subskrybujcie. Pełny samochód.
Właśnie, dziś dokończymy live'a, na pewno wieczorem. Powiem wam, tylko że będą przerwy, ponieważ dokończymy live'a wieczorem, zgadnijcie na czym, no. Na Fortnite. Może idziemy na siłkę?
Możemy.
Patrzcie.
Podniesie się dwóch Aleksów i będzie dobrze.
Patrzcie, fajne mam boisko i tam jest siłownia tam dalej.
To wszystko jest Aleksa.
Tu jest nasza piękna szkółka, no. Oczywiście.
Prawa zastrzeżone.
Zagrasz to by Fortnite. No, Przemo tak, zagram, zagram. Tylko że to będzie transmisja na żywo wieczorem, tak? Nie, nie, nie.
A Alex, masz jakieś pozwolenia na muzykę?
Muzykę? No jasne.
Jakie?
Wszystkie.
Spoko.
<laughs> Tak, więc live'y będą coraz częściej się pojawiać. Tak jak mówiłem, miniaturki wchodzą teraz w grę. Nowe intro na kanał, więc super. Mój kanał. Wiecie, jakoś to... Siema korona, hehehe.
Dobra, nie będę się nagrywać, żebyś nie dostał praw autorskich.
Patrzcie, co tu jest, Matko Boska.
Czekajcie. A, to się ma Oliver.
Ja zajmuję się nagłoszeniem. Zawsze.
<laughs> Wyłącz to, patrz, o kur... <laughs> Kto jest Bambikiem, Przemo?
Chyba ty.
Nie, ale on nie mówi o tobie. Nie, nie, spokojnie. Przemo, kto jest Bambikiem? Oki, oki, zagramy. Patrzcie. My tu. O, patrzcie, co znaleźliśmy. Polskę, dobra. Idziemy na siłownię.
A tutaj to są twoi koledzy, czy...
Moi koledzy na razie.
A, dobra. Co ćwiczymy?
<coughs> Czekaj. Ty pierwszy ćwiczysz, <laughs> robimy ujęcia. Tylko na razie korona jest. Na czacie napiszcie. Dobra, patrzcie. Napiszcie, czy tylko korona jest na czacie. Rozwalimy jutro Łódź.
Siadaj. Siadaj, Alex.
Dawaj, ćwicz. Czekajcie, ja mam tu. O, siema Iwanek, siema.
To jest słabo, mało ciężej.
Ale to... <laughs> Pokaż, jak skaczesz, albo poczekajcie. Robię z mojego ujęcia to. O, wchodzę. Skaczę. Ale to nie jest do skakania XD w ogóle.
Na siebie czy na mnie nagrywasz?
Na ciebie na razie. Tam jest małpi gaj. Ławeczka. A tam jest plac zabaw. Jakieś dzieciaki tam są. Ej, a będziecie chcieli miniaturkę z Fortnite'a? No, jak zaczniemy live'a wieczorem jeszcze raz. Piszcie, piszcie. Ja sobie na tym... Ach. Dobra, to będzie miniaturka. O nie, ej, weźcie, wysyłajcie ten. Udostępniajcie live'a. Ach. Ale to jest cholerne błoto. A ja but z białą gąbką. Ale to jest nisko. O, no to fajnego mam buta w ogóle.
O, czekajcie. Umiesz się podciągać? Może ty przejmiesz teraz kamerę. Czekaj. Patrzcie. Przechodzimy małpi gaj. Czekajcie. Pokażcie to, co trenerowi. O, poczekajcie. O, nie przejdę tego. Ale idziemy teraz na plac? To chodźcie, idziemy na plac.
Chodź tędy, tą drogą zastrzeżoną. Tam nie ma praw autorskich.
Daj kamerę.
Mogę ci kamerę iść.
No chodź, chodź. O,
W ogóle chyba Alex niedługo będzie robił wyzwania.
ja nie wiem, ale tylko nam brakuje kogoś jeszcze. A może pójdziemy po bicie?
Już wolę po... Wiesz kogo.
Kogo?
Ten, który miał... Ty, k. Ty, k.
Dobra, siema, wracam. Udostępniajcie live'y, ty też weź udostępnij tego live'a na klasę. To gdzie idziemy? Piszcie w komentarzach, gdzie idziemy. Macie do wyboru tak. Wybieramy tak. Pod Orlik idziemy do sklepu, czy zostajemy tu lub na łącznik. Piszcie komentarze. Czat na żywo sobie włączę. O. To albo chodźcie
Nie mogę cię znaleźć.
do sklepu, chodźcie.
Nie mogę cię znaleźć.
Czekajcie, ja udostępnię live'a. Udostępnij. Właśnie, ej, kto słucha kamerzysty?
Nie chyba. Na jaką grupę usunę?
Na czwarta.
Ja już włączam.
Jest jedna osoba. <laughs> Siema, Trinki. No. Pozdrowić kogoś na live'ie? Pozdrowić kogoś? Dobra.
Dobra, czat. O, trzy osoby. Dwie.
Już jedna łapka w górę.
Nice.
Ludzie, tu nie idzie tak, jak my mówimy, więc... Boże.
Ej, to my chyba będziemy przerywali tego live'a i jak wyjdziemy ze sklepu, to ten.